Chciałbym Państwu zaproponować, za, re, zareklamować Suwalszczyznę. Suwalszczyzna piękna jak baśń. To hasło mówi o tym, że nasza kraina, moja, moja najbliższe otoczenie, moje miejsce urodzenia, Suwałki, Suwalszczyzna są piękniejsze, piękne, piękniejsze niż baśń. W nawiązaniu do tego hasła ja też niejako dołożyłem cegiełkę do, do, te, do realizacji tego programu. Dowiedziałem się z, z internetu, że istnieje także szlak Jakubowy, na te, że szlaki Jakubowe istnieją na terenie na, naszego kraju, w Polsce są. Pan Włodzimierz Antkowiak z Torunia nakreślił ogólny przebieg tego szlaku, to znaczy od granicy polsko-litewskiej na przejściu granicznym w Ogrodnikach, Ogrodniki Łoździeje, we wsi Dusznica, przez Sejny, Suwałki, dalej Olecko, Giżycko, Kętrzyn, Święta Lipka, Barczewo, Olsztyn. Dalej do, przez Gietrzwałd, Ostródę, Nowe Miasto Lubawskie, do Brodnicy, do Torunia. Po uzgodnieniu przebiegu z panem Antkowiakiem sam wyznakowałem ten odcinek trzystu, ponad trzystu kilometrów, szlak Świętego Jakuba zwany Camino Polaco. Oznakowanie jest nieco inne niż, niż tutaj na, na, na tej okładce, ale to jest taka stylizowana żółta, żółta muszla Świętego Jakuba na błękitnym tle. Gdzie się te miejsca znajdują, podane są numery telefonów. Są tu także szczegółowe mapki, jak szlak przebiega, i są także plany miast, takich jak, jak Sejny, Suwałki, Olecko, Giżycko, Kętrzyn, Barczewo i Olsztyn. To właśnie przewodnik, jak tu Państwo zauważycie, opisuje szlak Świętego Jakuba od przejścia granicznego Ogrodniki Łoździeje w miejscowości Dusznica.
Szczególnie blisko mojemu sercu jest Suwalszczyzna, miejsce mojego wychowania, miejsce mojego urodzenia, Suwałki. Muszę Państwu powiedzieć, że od co najmniej trzech pokoleń po linii, po mieczu, po, ze strony ojca, jesteśmy Suwalczanami rodowitymi i dlatego ta Suwalszczyzna tak mi bardzo leżała na sercu, żeby, żeby ją tutaj opisać w tym przewodniku i wiele informacji pielgrzymi z Polski, i głównie z Polski, ale powtarzam, i z innych krajów, chcą Suwalszczyznę, tą moją Suwalszczyznę zobaczyć. Są ci, którzy przeszli na różnych forach związanych z Camino Polaco, z innymi szlakami Świętego Jakuba w Polsce i w Europie, bardzo przychylnie, bardzo pozytywne, pozytywne oceny wystawiają i mieszkańcom Suwalszczyzny, gościnności, gościnność mieszkańców tej ziemi podkreślają, uroki same, samych jezior, lasów, pagórkowate tereny, przepięknie ułożone pola. Suwalszczyzna piękna jak baśń, to hasło, kiedy pytam moich, moich respondentów na, na poczcie mailowej, potwierdzają, że jest to hasło prawdziwe, że jest to hasło, które uwypukla to, o czym, o, o, o co oni widzą, co odczuwają, czego doświadczają tu właśnie na Suwalszczyźnie.